Akademia Instalatora. Rośnij z nami w siłę.
W tej części porozmawiamy o tym, jak skonfigurować aplikację, jak skonfigurować sobie system, jak utworzyć reguły, z którymi, jak mówiłeś, Bogdan, bywają problemy wśród instalatorów, jeżeli chodzi o prawidłową konfigurację, tak?
Czasami bywają problemy, ale na szczęście od tego jesteśmy my i tak jak rozmawialiśmy w pierwszej części, nawet możemy to zrobić wszystko zdalnie.
I w Tobie nadzieja, że dzisiaj nam to pokażesz, wytłumaczysz i będziemy jako instalatorzy mogli to śmielej proponować klientom, śmielej wykorzystywać i konfigurować.
Tak, myślę, że nie ma potrzeby bać się zaproponować, mieć jakiekolwiek opory. Ja ze swojego doświadczenia powiem, że zawsze klientowi zaczynam dobór od właśnie tego systemu, bo jeżeli on zdecyduje się na sterowanie strefowe, to powinien zobaczyć coś, co jest najbardziej rozwinięte, najbardziej ciekawe i z wieloma możliwościami do wykorzystania później przez niego, nie? Przede wszystkim najważniejsza informacja, tutaj nie ma żadnych opłat z naszej strony. To jest aplikacja darmowa, można ją sobie pobrać w Google Play, ewentualnie w App Store, w zależności jaki mamy model producenta telefonu, urządzenia. Możemy tą aplikację, tą właśnie SALUS Smart Home, uruchomić również na komputerze poprzez stronę internetową. Na naszej stronie internetowej Salus jest odnośnik. W aplikacjach Google Play i App Store taka ikonka w domku, w skrócie z rączką. Tak wygląda właśnie tutaj po lewej stronie screen z telefonu. Ten większy obraz to jest screen z komputera. Jak się logujemy? Jak już mamy konto założone, a jak zakładamy konto po kolei, to za chwilę. Tak jeszcze dodam, nie ma żadnego ograniczenia w przestrzeni, tak naprawdę potrzebujemy tylko internet. Co po kolei robimy? Na początku musimy sobie założyć, wiadomo, ściągnąć aplikację, założyć sobie u nas konto. Jak to konto już mamy uruchomione, założone, to apka nam będzie podpowiadać pierwsze kroki. A pierwszy krok to musimy aktywować bramkę w tej aplikacji.
Jak ją aktywujemy, to też nam tu po kolei wszystko jakby podpowiada aplikacja. Ważne, aby urządzenie, na którym będziemy wyszukiwać bramkę, było na tym samym internecie, na tym samym Wi-Fi, co bramka. Czyli bramkę, jeżeli podłączymy do routera danego, to do tego samego routera musimy podłączyć poprzez Wi-Fi swoje urządzenie mobilne, ewentualnie komputer. Jak naciśniemy tutaj wyszukaj bramkę w aplikacji, tak jak na tym slajdzie, to numer tej bramki seryjny pokaże nam się tutaj w opisie. Dalsza część już jest związana z opisem adresu, nazwą domu. Specjalnie tego nie dałem, bo to jest taka rzecz bardzo prywatna, prawda? Jeżeli mamy dodaną bramkę, to po kolei dodajemy sobie urządzenia do aplikacji. Jak to się robi? W aplikacji mamy na samej górze opis urządzenia. Jak sobie klikniemy, to nam pisze wszystkie urządzenia. Później tutaj po lewej stronie pod urządzenie niepogrupowane mamy taki przycisk, tutaj nowe urządzenie. Tutaj klikamy i dajemy wyszukaj urządzenie. Urządzenia ewentualnie. Jak te urządzenia nam się znajdą w tej aplikacji, to one się właśnie tak pokażą jak tutaj na tym slajdzie, z ikonkami i z nazwami tych urządzeń po prawej stronie. Należy te kwadraciki zaznaczyć tak zwanym w cudzysłowie ptaszkiem i dać podłącz urządzenie. Później musimy jakoś nazwać, bo musimy wiedzieć, że czujnik dymu to jest na przykład, nie wiem, w kotłowni, że ta inteligentna wtyczka jest podpięta pod PSA. Jak na przykład będziemy dodawać do systemu repeater, żeby nam wzmocnić zasięg sieci, to taka mała uwaga dla wszystkich, trzeba napisać w nazwie, gdzie ten repeater schowaliśmy. Bo to jest takie małe urządzenie, 40 parę milimetrów na 40 parę milimetrów grubości, głębokości niecałe 2 centymetry. Można to schować na przykład do puszki, do gniazdka gdzieś na ścianie. I tutaj właśnie moja uwaga, jeszcze raz powtórzę, napiszmy w nazwie, do której puszki go schowaliśmy. Jak już nazwaliśmy te urządzenia, to pokazuje nam się następna strona z takimi tutaj znaczkami, takimi trybami, ja to nazywam, trybiki. Ważne, żeby przy regulatorze wejść w ten trybik i powiedzieć w aplikacji, w cudzysłowie oczywiście powiedzieć, zaznaczyć, co ten regulator ma robić.
Z czym ma pracować? Czy ma pracować z listwą, czy na przykład z głowicą na kaloryferze, na grzejniku, czy ma pracować z SR-em, jakimś przekaźnikiem, czy ma pracować z wtyczką, smart plugiem. Jak już sobie tutaj zaznaczymy, to przechodzimy dalej. Naciskamy zakończono tutaj na samym dole, tak tutaj jest na tym slajdzie i wtedy te wszystkie urządzenia dodadzą nam się na pulpit główny. Tak, teraz może jeszcze tutaj opowiem, jakie mamy tutaj opisy na stronie. Później postaram się opowiedzieć już tak praktycznie i pokazać, jak rzucimy aplikację na ekran z mojego telefonu. Mamy stronę główną, czyli to, co teraz tutaj widzimy. Mamy zakładkę urządzenia, gdzie mamy wszystkie urządzenia, które dodaliśmy albo ewentualnie będziemy dodawać. Tutaj też w tej zakładce urządzenia tworzymy reguły. Mamy ustawienia naszej aplikacji, pomoc, jeżeli potrzebuje ktoś od nas pomocy, mój status, czyli to, co mamy w danej aplikacji. Bogdan, no to jest moja aplikacja, więc tam są moje informacje, jakby takie prywatne, prawda? Czyli gdzie mieszkam i tak dalej, jaki mam numer telefonu. Dobrze. Teraz chciałem Wam pokazać, bo tutaj jak cofnę wcześniej, jest taki tryb tutaj nad tą panią, która się uśmiecha do telefonu. W tym trybie, jak sobie naciśniemy tą ikonkę i to pokażą nam się jakby wszystkie nasze urządzenia i co ważne, pokażą nam się też zasięgi w danej inwestycji. To jest bardzo ważne, bo jak robimy wszystko na baterii, ten zasięg jest bardzo ważny, bo pokazuje nam, czy ten system będzie działał, czy nie potrzebujemy w systemie jakiegoś repeatera, żeby wzmocnić sygnał. Sygnał jest opisany cyfrą na minusie, z minusem, czyli im większy minus, bliżej minus 100 dosłownie, tym gorszy zasięg. I tak z praktycznego punktu widzenia mojego, z mojej praktyki tutaj w tej firmie, przy minus 85, 7 jeszcze system działa, dany sprzęt, dany regulator. Przy większym minusie już nie. Trzeba zastosować gdzieś w pobliżu urządzenie napięciowe, repeater, wtyczkę inteligentną i wtedy stworzy nam się ten tak zwany bąbelek, poszerzy nam sieć, zasięg sieci. Tutaj też widzimy, mamy opisy, czyli mamy dom, to jest ta moja bramka z aktualnym softem 2021.08, taki ma soft. Mamy czujnik dymu i tutaj widzicie, tutaj mamy informację, bo akurat wtedy jak robiłem print screen, ten czujnik dymu nam się aktualizował, bo w systemie Smart Home na aplikacji wszystkie urządzenia automatycznie się same aktualizują. Nie potrzebujemy żadnych pendrive'ów, nie potrzebujemy tego urządzenia gdzieś wysyłać do działu technicznego lub ewentualnie w jakiś inny sposób aktualizować. One się aktualizują same, tak jak na przykład telefon nasz. Wystarczy tylko kliknąć. Jak wygląda w środku regulator? Jakie są jego ustawienia? Co możemy tam ustawić w aplikacji, nie robiąc tego fizycznie, w miejscu, gdzie ten regulator jest. Nie musimy wchodzić w menu regulatora, wystarczy, że wejdziemy w aplikację, naciśniemy nazwę regulatora, klikniemy w nazwę regulatora i wejdziemy do środka. I co tam mamy? Jakie ustawienia? No takie jak w każdym regulatorze. Mamy harmonogram, czyli od kiedy do kiedy ma być jaka temperatura. OK. Mamy co jeszcze? Dalszą część harmonogramu tutaj zrobiłem print screeny, czyli możemy sobie wybrać, czy ten harmonogram ma być od poniedziałku do niedzieli, czy ma być od poniedziałku do piątku, czyli dni pracujące, dni niepracujące. Możemy przez tutaj ten przycisk dodaj przedział czasowy dodawać tyle przedziałów, to ile nam się zamarzy, nie? Tak naprawdę co minutę. No nie ma takiej potrzeby, wiemy o tym, prawda? Ja tutaj specjalnie dałem 21 stopni od 5 rano i 22 stopnie i 20 stopni od 22 godziny, bo takie harmonogramy, jak pomagamy uruchamiać instalację, tak ustawiamy. To później już klient sobie dobiera, co on tam i ustawia to, jaką on chce mieć temperaturę. Staramy się nie robić większych przedziałów temperaturowych między dniem, w cudzysłowie, a nocą, niż maksymalnie stopień. Nawet ja proponuję na początku, żeby to było pół stopnia. Dlaczego? Ktoś się zapyta, robimy tą różnicę między dniem a nocą. No to też, żeby trochę zaoszczędzić, prawda? W dobrze ocieplonym domku, inwestycji, nie nastąpi spadek o 1 stopień przecież. Jak będzie spadek temperatury o pół stopnia, to jest naprawdę dużo. Tak przynajmniej zauważam w domach jednorodzinnych.
No tak, jak jest dobrze zrobiony, jeszcze może ma rekuperację, to może tak, bo pewnie w zwykłym to pewnie spadnie, nie? W nocy. Tak mi się wydaje. Znaczy w zwykłym, takim budowanym w latach tam 90.
Później,
czy 2000 na początku.
no tak, oczywiście tak. Tak też może być. Później jak włączę aplikację na telefonie, to zobaczycie, jaki jest u mnie rozstrzał temperatur w mieszkaniu. Ja specjalnie regulatory, tutaj jest ich 4, rozmieściłem na 4 stronach mojego mieszkania 50-metrowego. I w zależności od tego, z której strony jest słoneczko w danym momencie, to takie są różne rozkłady temperatur. W kuchni jest inna temperatura, w sypialni jest inna temperatura, w małym pokoju jest inna temperatura, tutaj gdzie jestem też jest inna temperatura. Bo ktoś powie, no ale po co sterowanie strefowe? No właśnie po to, żeby te temperatury były odpowiednie. Ja tutaj <clears throat> te regulatory nie mam uruchomione w sterowaniu strefowym. Nie mam głowic na kaloryferach. Specjalnie po to, żeby Wam właśnie pokazać, jakie są te różne temperatury. O, tutaj Wam właśnie pokazałem, że rozwinąłem tego tak zwanego ptaszka. Poniedziałek, niedziela, poniedziałek, piątek, sobota, sobota, niedziela. Ewentualnie możemy każdy dzień osobno też ustawić harmonogram, bo to może być jakaś pani, która na przykład ma zakład fryzjerski, kosmetyczka, tam inne temperatury są potrzebne, prawda? Dobrze. Co dalej? A, tutaj też jeszcze pokazałem, jak się dodaje przedział czasowy, czyli tam wcześniej naciśniemy dodaj przedział czasowy, pokaże nam się okienko z możliwością wpisania godziny i temperatury. Te przedziały czasowe, te harmonogramy możemy z jednego regulatora kopiować na pozostałe na przykład. Wystarczy tutaj kliknąć powiel harmonogram, pokażą nam się wszystkie regulatory, które mamy, zaznaczamy ptaszkami, dajemy powiel i w każdym regulatorze już mamy ten sam harmonogram. Jeżeli regulator wysyła sygnał do grzania, to tutaj widzicie, te są takie trzy fale. To jest znak, że załączyło się ogrzewanie.
Ja mam takie pytanie, bo wścibski jestem. Jeśli mam regulatory na grzejnikach pozakładane, załóżmy mam 5 grzejników, 5 regulatorów, czy możemy taką regułę ustawić również, że jeżeli są wszystkie zamknięte, to żeby się kocioł wyłączył, żeby wiesz, pompa, czy tam pompa przede wszystkim, żeby nie chodziło, wiesz, bez obiegu?
Tak, oczywiście właśnie tym RX-em, który omawialiśmy w pierwszej części.
Dobrze, dobrze, dobrze.
On ten RX z automatu, jeżeli żaden regulator nie wysyła sygnału do grzania w systemie, w którym ten RX został dodany, to on wyłączy sygnał, przestanie załączać kocioł. Co jeszcze mamy wchodząc w ustawienia tego regulatora. Akurat ten, tutaj możemy sobie pokazać, czy chcemy mieć wilgotność na wyświetlaczu, czy nie musimy, czy nie chcemy. Możemy ustawić minimalną temperaturę trybu wakacji, czyli standby. Ja z reguły ustawiam 16 stopni, 17, 15. O co to chodzi, gdyby ktoś nie wiedział? Po sezonie grzewczym nie wyłączamy całego systemu z prądu, z napięcia. Nie wolno. System ma działać, ponieważ każdy system nasz w marce Salus raz na 14 dni uruchomi cały system, czyli uruchomi nam silniki, uruchomi pompę obiegową, po to, żeby to się nie zastało. Żebyśmy po powiedzmy 4-5 miesiącach we wrześniu nie mieli kłopotu. Możemy wybrać język, bo przecież nasi instalatorzy też jeżdżą gdzieś pracować za granicę, ewentualnie do swoich rodzin. Możemy tutaj ustawić, jaki alert ma nam przyjść, czy przez maila, czy razem jeszcze z SMS-em. I jaki alert ma, jaka informacja w alercie ma nam przyjść. Tu w tym wypadku akurat regulator, który się nazywa czwórka, tak sobie go nazwałem, baterie bliskie wyczerpaniu. Jeżeli będzie około 20%, to dostanę SMS-em informację że o takiej właśnie treści. Ustawiłem temperaturę minimalną 16 stopni i zaznaczyłem, że jak będzie niski stan baterii, to dostanę SMS-a. I jak dam zapisz te ustawienia, to pojawi mi się od razu ikonka, bo może podpowiada też system, że dodaj takie ustawienia też do innych regulatorów. I to pomaga. Szybciej się po prostu później ustawia taką aplikację i regulatory. Dlatego też to pokazałem tutaj. Ale jeżeli chcesz na przykład ustawienia ustawić tylko do danego regulatora, to wystarczy kliknąć zmień tylko to. To teraz przejdziemy jeszcze do następnej części, co tu jeszcze mamy. Ustawienia. Możemy ustawić, czy zegar ma się wyświetlać na wyświetlaczu, jaki ma być format godziny, czy 12-godzinny, czy 24-godzinny. Ewentualnie, jeżeli nie zgadza nam się wyświetlana temperatura, co bardzo rzadko mnie się akurat tutaj zdarza, możemy skorygować do 3 stopni na wyświetlaczu regulatora. Czy pokaż wilgotność, czy nie pokazuj. Możemy ustawić w tym regulatorze, tu akurat jest pokazane SQ610, maksymalną możemy ustawić zadaną temperaturę i minimalną. Jakiś obiekt na wynajem. Wtedy akurat w tym wypadku ktoś może operować na wyświetlaczu między 19 a 23 stopnie. Możemy też tutaj wybrać algorytm. Jeżeli nie chcemy dedykowanego ITLC, możemy przejść na przykład na histerezę, jeżeli takie mamy wymagania. Dokładność wyświetlania 0,5 stopnia, 0,1, czy stopni Celsjusza, czy Fahrenheita.
No tutaj już to jest tak precyzyjne, że normalnie pieczarki mógłbyś hodować dzięki temu systemowi.
Ja
Jeszcze tylko wilgotność i...
specjalnie to chcę pokazać w ten sposób, żeby wszyscy nas oglądający zrozumieli, że te ustawienia bardzo łatwo się robi na aplikacji. Ta aplikacja jest pod tym względem fajna, nie trzeba w tym regulatorze nic ustawiać. Klientem jest dużo łatwiej. Instalator nie musi tego robić. Osoba, która montuje ten system. Ustawiasz temperatury i tak naprawdę grono tych ustawień już dokonuje sobie, ewentualnie później zmienia właściciel domu. Dobrze. O, jeszcze taka jedna rzecz tutaj w tych ustawieniach. Tutaj na samym dole widzimy funkcja komfortowej podłogi. To, co mówiłem wcześniej. A wyżej widzisz ochrona, czyli ochrona zaworów, to znaczy raz na 14 dni uruchomi nam się system. Na pierwszym poziomie akurat ten regulator tutaj jest ustawiony. Tu jeszcze właśnie zrobiłem print screena, żebyście widzieli, jak to wygląda. Poziom pierwszy, poziom drugi, poziom trzeci. Ewentualnie regulator ten SQ610 nie działa w algorytmie komfortowej podłogi. Ewentualnie kod PIN jeszcze tutaj sobie możemy albo aktywować, albo nie aktywować. A teraz opowiem Wam o regule, którą najczęściej zastosujecie, to jest do pompy obiegowej. Mam nadzieję, że to będzie czytelne. Ułożyłem to od górnej części po kolei print screeny z telefonu, czyli nazywamy regułę pompa on, tak sobie zawsze nazywam, czyli pompa załącz się. Kiedy? Gdy stan urządzenia. Jakie urządzenie? Numer pierwszy, numer jeden, regulator numer 1. Co robi? Wysyła sygnał do grzania. Tak, i to nam się tu pokazało na tym piątym slajdzie, gdy pierwszy wysyła sygnał do grzania, co później ma się wydarzyć? Zrób to. Zmień właściwości urządzenia. Szukamy wtyczkę. Wtyczka Smart Plug. To stop. Wtyczka Smart Plug. Co ma zrobić? Zaznaczamy włącz Smart Plug. Zaznaczamy, dajemy ustaw. Później na końcu nam się pojawi okno, gdzie zaznaczamy, czy ta reguła ma być na ekranie głównym, czy też nie, czy też schowana w regułach. Dajemy zapisz.
Tu zrobiliśmy regułę, gdy ma się załączyć pompa obiegowa, ale jeszcze musimy zrobić drugą regułę, która wyłączy nam SR-a, ewentualnie wtyczkę, do której jest podpięta pompa. Czyli robimy, gdy stan urządzenia. Regulator pierwszy nie wysyła sygnału do grzania. Co później? Zrób to, czyli zmień właściwości, wtyczkę, zaznaczamy. Co ma zrobić wtyczka? Ma się wyłączyć, czyli wyłącz Smart Plug, zapisz i znowu okienko z widokiem, czy mamy widzieć regułę na pulpicie głównym, czy też nie. Ja Wam to za chwileczkę pokażę na telefonie i praktycznie też się to lepiej tłumaczy.
Oglądaj kolejne filmy i subskrybuj nasz kanał na YouTube. Akademia Instalatora. Rośnij z nami w siłę.